No cóż, mieliśmy 1-0 przez większość część spotkania, ale niestety Pogoń, nie wiem, która to była 90, któraś ta minuta wyrównała i kolejny mecz, po którym zamiast 3 punktów przewodzimy tylko jeden.
No tak, cieszymy się, możemy się cieszyć z tego punktu, patrząc na przebieg spotkania. Prawie 90 minut przegrywaliśmy, także z tego powodu należy się cieszyć, że ta bramka została strzelona. Aczkolwiek z gry myślę, że nie możemy być zadowoleni. Dużo błędów, dużo strat piłki, dużo prowadzenia, za mało gry na 1-2 kontakty.
Szkoda na pewno 3 punktów, bo z przebiegu meczu wydaje mi się, że nie zasłużyliśmy na porażkę. W pierwszej połowie kontrolowaliśmy to, Ruch stworzył w sumie jedną sytuację po naszym błędzie, po rzucie wolnym. Straciliśmy bramkę, w drugiej połowie goniliśmy, stworzyliśmy sobie jakieś tam sytuacje. Brakuje jeszcze widać trochę skuteczności, tej chęci takiej pazerstwa w zdobywaniu bramek.
No to już po raz kolejny, bo wcześniej w meczu z Gdańsku była podobna sytuacja, więc nie jesteśmy zadowoleni z tego rezultatu.
Na pewno tak, to też jest ostatnio nasza bolączka, że nie strzelamy, nie wykorzystujemy sytuacji, ale mówię, za wolno gramy piłką, za bardzo czytelnie i to przeciwnik gdzieś tam rozszyfrował.
Można powiedzieć, że Ruch mi leży, tak, bo na 4 mecze strzeliłem 3 bramki Ruchowi w jakiś sposób, nie wiem, czy mam receptę na to, ale no mówię, szkoda, że nie wygraliśmy tego meczu, ważniejsze byłyby 3 punkty.
Znaczy na gorąco to nie ma co oceniać, bo na pewno wrócimy spokojnie do Chorzowa i na pewno trener, sztab trenerski wszystko przygotuje i wtedy będzie można mówić o jakichś wnioskach.
No myślę, że tak, skoro zdobywa się bramkę w 90 minucie i remisuje spotkanie, to jest takie powiedzenie, jeżeli nie umiesz wygrać, to chociaż zremisuj, tak? I mamy jeden punkt i z tego też się cieszymy.
Mam nadzieję, że to się przełoży na kolejne spotkanie. No na pewno tak, schodzimy się zadowoleni. Myślę, że morale trochę wzrosną, ale czeka nas ciężki mecz i to trzeba przełożyć na boisko.
Powiem tak, że Ruch tu nie wyhráva za často a myślałem, że dzisiaj będziemy, nie ja, ale celá družina písať takú novú históriu, že po 14 latach by sme tu mohli vyhrať, byli sme k tomu bardzo blízo. Neudało sa, ale na vine sme si tomu sami, lebo myślę, że v situáciách, ktoré sme tam mali v druhej polke, že sme mohli z toho vykorzystať viacej v ofenzíve, že sme tam mali situácie na strelenie bránky a byli sme ukaraní tým, že sme nedali tú bránku na 2-0 a už druhý raz praktycznie za tygodeń sme prehrali 4 punkty, 2 na Lechii, 2 dzisiaj tu, także s remizem niekedy je spokojnosť na výjazde, ale dzisiaj nie, lebo dzisiaj sme mali vyhrať a No čo, taki už je, taká je piłka. No. Byli sme k tomu blízo, ale nie udało się.
Przede wszystkim chciałbym przywitać w Szczecinie Jana Kociana, mojego jednego z ulubionych trenerów w naszej lidze. Nie za często mamy okazję ze sobą rozmawiać, ale zawsze kiedy rozmawiamy, jest to bardzo sympatyczna i przyjazna rozmowa. Co do samego meczu. Myślę, że pierwsza połowa pod nasze dyktando. Już pierwsza sytuacja, Adam Frączak miał bardzo dobrą okazję do tego, żeby strzelić bramkę, tak się nie stało. Przeważaliśmy gdzieś w tej połowie, stwarzaliśmy sobie okazję do tego, żeby strzelić bramkę, czy zagrażaliśmy bramce Ruchu Chorzów.
Za 5 minut.
Aha, tam jest. No ale stare grzechy. Ruch, rzut wolny, zawitał w nasze pole karne, strzelił nam bramkę. Gdzieś ta koncentracja, nad którą cały czas pracujemy, i mobilizacja właśnie przy stałych fragmentach, żeby tych bramek nie tracić, chociaż mamy przewagę. Nadal nad nami wisi widmo tego, że nie potrafimy się odpowiednio zmobilizować, skoncentrować, wyczyścić sytuację i mieć spokój. Druga połowa to huśtawka nastrojów. My z kolei próbowaliśmy desperacko wyrównać stan meczu. Ruch groźnie kontratakował i kilka tych kontr, powiem szczerze, było takich na pograniczu bramki. W akcie desperacji przesunęliśmy Maćka Dąbrowskiego do przodu właśnie na taką sytuację, żeby powalczył górną piłkę. Udało się nam strzelić wyrównującą bramkę i na pewno z tego punktu jesteśmy oczywiście zadowoleni. Ale nasza gra nie funkcjonowała tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. Nasza siła w ofensywie akurat dzisiaj była bardzo, bardzo mizerna. Także jeden z dziennikarzy zapytał mnie, co byśmy chcieli poprawić. Powiedziałem mu, że nie starczyłoby czasu na antenie, abyśmy mówili o tym, co byśmy chcieli w swojej grze poprawić, bo począwszy właśnie od dyscypliny w grze, poprzez rozegranie piłki, poprzez zaangażowanie zespołu, całego zespołu, bym powiedział, w akcje ofensywne, to, co próbujemy robić. No ale wracając do meczu, cieszymy się z tego punktu, bo zdobyta bramka w ostatnich minutach meczu to dodaje skrzydeł. Szkoda tylko, że sędzia nie doliczył. Nie wiem, czy doliczył jakiś czas, czy nie doliczył. Wątpię, chyba w 90. minucie skończył mecz, chociaż było <laughs> 6 zmian, chociaż zawodnicy leżeli na boisku, chociaż bramkarz Ruchu ociągał się z tym, żeby wybić piłkę w pole, także to dla mnie taka trochę dziwna sytuacja. Liczyłem się z tym, że przynajmniej 3-4 minuty do tego spotkania będą doliczone. Cóż, gramy dalej, zdobyliśmy jeden punkt, nie jesteśmy szczęśliwi, ale też musimy się cieszyć z tego, że udało nam się doprowadzić do remisu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.